Don't waste your time no more. Don't worry about the wasted time. Let's waste some time together.
Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Kacperos i dzisiaj zrobimy sobie wyjątkowo, trochę odejdziemy od fabuły i zrobimy sobie strażnicę w czterech miejscach. Pierwsza będzie tutaj, druga będzie tutaj, trzecia tutaj, czwarta tutaj. Jak będzie czas, to może i uda nam się zrobić piątą. Na razie tą misję dla Bhadry sobie zostawimy na następny odcinek. Tymczasem zajmiemy się właśnie robieniem strażnic w tym odcinku. Fabuła fabułą, ale trzeba również porobić sobie też coś innego, żeby po prostu nie zanudzać. Chociaż fabuła nie tyle co zanudza, po prostu żeby też bardziej poeksplorować. Może, jeśli już wzięliśmy pod uwagę tego Far Cry'a, warto też spojrzeć na inne możliwości. Jak słyszycie, ten odcinek jest już nagrywany na nowym mikrofonie, więc powinno być wszystko sprawnie. Jeszcze później to obejrzę, to zobaczę, czy rzeczywiście tak jest. Mam nadzieję, że wszystko już będzie idealnie, nie będzie żadnych szumów i będzie tak, jak to sobie wyobrażałem. O mikrofonie może kiedy indziej wstawię tam co i jak, co podłączyć i tak dalej, jakby ktoś może był zainteresowany kupnem takiego, to już trochę spędziłem nad tym czasu, nad podłączeniem tego całego sprzętu, więc mogę powiedzieć co i jak. A tu coś się dzieje. No, mój samochód mi. No to sobie pojadę. Czyli coś tu... Coś tu skądś musieli strzelać. No, przydałby się samochód, nie chce mi się tam na nogach lecieć. Szkurde, coś strzelają cały czas, krzyczą. Spokojnie, spokojnie. O, jest helikopterek, idealnie. Bardzo dobrze. Ułatwi mi zdecydowanie podróż do tych wszystkich strażnic. 800 metrów to jednak na nogach by mi to trochę czasu zajęło, jakbym chciał tam podróżować z buta.
Helikopterem będzie zdecydowanie szybciej. Czytałem gdzieś, jak się dokładnie nazywa to urządzenie, ale no już niestety nie pamiętam. Oto jedna z większych strażnic chyba jakaś, z tego co widzę. Całkiem spora, widać ją z oddali. Polecimy do góry i skoczymy sobie, będzie bezpieczniej. Dobra. Wolę zachować jednak tą odległość. Dobra. Żeby nie zostać od razu na początku zauważonym, lepiej wyłączyć te alarmy. I na początku wolałbym też sobie zaznaczyć, gdzie kto stoi, żeby już wszystko było jasno, jasno tutaj pokazane. A słyszę, że tutaj mają tygrysa czy coś. A myślę, że można... Dobra, tam jest jeden ciężko zbrojny. Czy mają może tygrysa? To by zdecydowanie ułatwiło sprawę. Z psy mają chyba, nie tygrysa. Jest kolejny. Na pewno jest ich więcej, o właśnie, kolejny. W tym domku pewnie są. To muszę uważać. Dobrze, muszę się zastanowić, jak tu zdjąć, w jakiej kolejności. O, pies czy świnia? Świnia. Dobra, tam strzelają gdzieś. No dobra, na razie mnie nie widzą. Mam nadzieję, że tak zostanie. O fuck, tam coś. Dobra. Kurczę. Jak tego zastrzelę, to zaczną się rozglądać. Wolałbym, żeby... Dobra. I tak słyszą, że skądś strzelają. Kurczę, jak mnie mogą widzieć? Dobra, ja się cofnę może. Fuck. Też gdzieś inni tam strzelają i też trochę tę uwagę ich... O, jest kolejny wybieg. Przydałby się zaznaczyć tam. Nie wiem, czy tam na tych polach nie ma. Słyszę coś też z prawej strony. Tam ktoś jest. A stąd mam dosyć prosty strzał. Dobra. Dobra. O, pokazali mi to gówno akurat. Kurde.
Fuck. Chyba się wycofam. Bo z ciężko zbrojnym tak jeden na jeden nie chciałbym mieć za bardzo do czynienia. Kurczę, chyba zaraz tu podbiegną. A nie wiem, gdzie jest alarm. Przydałoby się go wyłączyć jak najszybciej. Wiedzą, że jestem tutaj, kurczę. Ucieknę od tego ciężko zbrojnego. To jest... Będzie ich więcej. A tutaj oni strzelali do tych zwierząt. Dobra, wracają na swoje pozycje. Teraz mogę zdjąć kolejnego. Jestem dosyć blisko. Fuck. No naprawdę. Czy mogę obejść to jakoś z drugiej strony? Dobra. Obejdę z drugiej strony i wtedy jeszcze raz to załatwię z góry. Tam w sumie jest więcej miejsca do schowania się. I lepiej widzę, co się dzieje. Może i ciężej jest trochę trafić, ale to jak mam zabić, to zabiję. Dobra. Kolejny. Teraz ciężko zbrojny to w tył głowy. A jego będzie problem zabić. Do niego podejdę i chyba po prostu eliminacją go załatwię. Dobra. Tak będzie szybciej. Jedna ze strażnic. 6 na 24. Później też za 23 strażnice jest jakaś broń, chyba snajperka. Przydałoby się też to zrobić. A ze snajperką lubię chodzić. W tym Far Cry'u muszę jeszcze poćwiczyć z nią strzały dokładniejsze. Ale to spokojnie z czasem będzie lepiej. Dobra. Kolejna strażnica. Myślę, czy ja tu mam gdzieś ten helikopterek? Nie, no to wtedy zrobimy sobie po prostu szybką podróż tutaj. I stamtąd będzie chyba szybciej do następnej strażnicy. Sobie zaznaczę. Jest od razu samochód. Będzie trochę szybciej, żeby też nie zamulać. No kurde. A tu mi nie wjeżdżać, naprawdę. No właśnie.
Dobra, jedziemy sobie, to jest nie aż tak daleko, 600 metrów. Coś mi pod maskę wskakuje. Zielony liść, a dwie apteczki mi wystarczą. I tak staram się wszystko załatwić po cichu. Może później zrobię sobie jakiś challenge, że tylko z kosą odbierać strażnicę, czy coś innego, żeby jeszcze trochę urozmaicić tą grę. 250. Już tutaj zaraz będę musiał... O, jest karawana. Była przynajmniej. Była i zniknęła nagle. Ważne w sumie jest, żeby patrzeć na tą minimapę w Far Cry'u. Dużo ludzi nie zwraca, duża ilość ludzi nie zwraca na to uwagi, ale to naprawdę, naprawdę pomaga. A jak jest tylko jeden alarm, to to mogę załatwić szybko. Ja po prostu bym wyłączył alarm i wpieprzył się w nich. A to są dwa plakaty. A tą strażnicę kojarzę, bo przyjeżdżałem obok niej. To jest dosyć spora strażnica. Alarm jest tutaj, zaraz koło tego domku. Jest jeden. Dobra. Teraz myślę, że mogę się nawet wbić na luzie. Jest plakat u góry, trzeba będzie go... Fuck, wszedł do domku. Może z drugiej strony jakoś to rozegram. Fuck. Wiedzą mniej więcej, gdzie jestem. Będę uważać. Dobra, alarm jest co prawda wyłączony. Ale i tak zawsze lepiej uważać. No nie mogę trafić coś dzisiaj. Nic. Snajperka na razie jest useless. Z której strony mogę jeszcze jakoś wejść ten... Dobra, może jakoś u góry. Kurczę, wie, że jestem u góry. No.
Dobra. Nie, nie mają alarmu, to dużo tu nie zrobią. Dobra. Dobra, kolejna strażnica bez żadnego alarmu. Idzie to dosyć sprawnie, może ta pierwsza, bo nie widziałem, gdzie jest alarm. Była nieco dłuższa. A tutaj pozbieram to, co mam do zebrania od razu, plakat. Nie wiem, czy tędy dam radę. Jakoś... Kurczę. Dobra, dobra, słyszę. Niestety nie mam teraz czasu ci pomóc, sorry. Czy tak? Nie, nie mam pojęcia, jak to zebrać. No niby tak powinno dać radę. Dobra, to już olać to. Tutaj jest kolejny. Zrobimy sobie kolejną strażnicę. Mówiłem, że gdzieś tu, bo to jest w sumie najbliżej. Może jakiś... Nie, no dobra, samochodem pojedziemy, już nie będę helikopterka tutaj szukać. 600 metrów ponownie. Już uciekam przed tym autem, nie chcę się jakoś specjalnie z nimi strzelać bez sensu. No znowu na drzewo, dobra. Jakoś pojadę. Trochę zepsuty już samochód. Trzeba uważać. No fuck, będę musiał polecieć. Chyba na drugą stronę dam radę. Nie dam. Może dam, może nie. Nie, no dobra. No, w miarę z zapasem dałem radę. Tylko teraz znowu nie mam auta i ta podróż jednak będzie trochę długa. Na nogach to trochę słabo. No i cóż, gdzieś tam karawana. O, tygrysy też jakieś słyszę. Gdzieś tutaj. Albo wilki.
O kurde! Co to było? Nosorożec! Dobra, trzeba uciekać. Uciekam, jeszcze tygrysa wypuściłem, żeby się nimi zajął. Się tam nieźle zrobiło, ale się wystraszyłem strasznie tego nosorożca. Nie spodziewałem się, że mnie zaatakuje. Znowu gdzieś może tam na drugą stronę przejść. Polecę? Polecę. O, strażnica koło wody. Dobra. Wejdziemy sobie. Najpierw zobaczymy chyba tutaj z plaży. Gdzie jest alarm? Alarm jest tu. Słoń jest. Dobra, możemy zrobić jeszcze inaczej. Jeśli będzie taka możliwość, to włączę alarm i wskoczę na słonia, żeby załatwił on resztę. O, tutaj jest ktoś. Dobra. Ktoś widział? Chyba nie. Dobra, są tam za domkiem. Ja tylko chcę wyłączyć alarm. Dobra. Alarm wyłączony. Jak tam mogę się dostać do słonia? Czy w ogóle jest taka szansa? Dobra, jest jeden tutaj. Dobra.
I'm going to give a piece of you to each of my children.
Dobra, wsiądę na ciebie, hipcio, zaraz. Hipcio, słoń. Rozwalisz to? Powinieneś dać radę, nie? Dobra, rozwal. A nie mów, że nie przejedziesz. Tutaj może przejedziesz. Dobra. No. Stamtąd jeszcze dawaj. O, wyleciał. Nieźle. No ładnie. Kolejna strażnica. Może się wyrobimy w sumie w 5. Myślę, że... Chociaż zobaczymy. Zrobimy sobie oczywiście następną. Tutaj mam 4 umiejętności. Mogę. Zerknijmy.
No dobra, to sobie możemy dodać. O, i na to zainwestuję 4 punkty. Dobra. A gdzie jest następna strażnica? Zobaczymy. Myślę, że możemy po prostu udać się do tej. Tutaj zrobimy szybką podróż. I z szybkiej podróży tam jest bodajże zawsze helikopter. To możemy wsiąść na to i będzie szybciej, znacznie szybciej. Dobra. Amunicji chyba nie muszę kupować. Na razie nie ma takiej potrzeby. Tak, jest helikopter, dobra. To będzie to znacznie szybciej. Ile tam jest metrów do tej strażnicy? Będzie około, no, 700 metrów, to helikopterem będzie szybko. O, przepraszam. O. Jeszcze nadal trochę po chorobie. Mam nadzieję, że tego aż tak bardzo nie słychać. Starałem się dobrze ustawić mikrofon, żeby właśnie było to jak najmniej usłyszalne. Kurczę, za wysoko. Ja chciałem sobie wyskoczyć po prostu i dolecieć tam już o własnych siłach. Dobra, to na 3, 3, 4. Dobra. Dobra, teraz dam radę chyba dolecieć na spokojnie. Obniżę trochę. W górę. Ojej, żebym nie poleciał za blisko też. Dam radę do góry? Dam radę. Dam. Fuck. Dobra, muszę chyba naokoło lecieć. Jednak trochę nie było to wykalkulowane do końca dobrze. Jakby był tu słoń jakiś, to mógłbym to w sumie tylko zdjąć alarm, tak jak poprzednio, a resztę załatwić całkowicie na słoniu. Dobra, słyszę tygrysa. Bo to gdzieś tam był z tyłu. To też muszę uważać, żeby ciężko zbrojny, o, znowu będzie trudniejsza trochę strażnica. Alarm jest tu. O, tak łatwo wystawiony. Został jeden alarm, czyli dwa alarmy tutaj teraz nam dali. Dobra, to jest drugi. Teraz możemy się zająć całą... Fuck. A tutaj jeszcze jest. Dwóch. Dobra, zajmiemy się teraz strzelaniem. O, snajperka ma już zero amunicji.
No trochę już. Najważniejsze, że ciężko zbrojny poszedł w innym kierunku. Dobra. Jeden łowca nie żyje. Mogą mnie nawet zobaczyć już teraz. Hop, tutaj jeszcze jeden. Czy tam jest jakiś... Jest tygrys, a on jest tego łowcy. Mało amunicji. Mołotow może załatwi. Fuck, z drzewo zahaczył. Skąd oni strzelają? Fuck. Jest trochę ciężej niż myślałem. Pójdę tam. Co prawda tam jest tygrys, ale myślę, że będzie lepiej jednak. Dobra, chyba mnie nie zobaczyli, jak tutaj przychodziłem. Dobrze, że alarmu nie udało im się włączyć, bo byłoby słabo bez amunicji. Postaram się jakoś na plecy im wejść. Może uda mi się ich zdjąć jakoś. Tu jest tygrys. Kurde. To trzeba uważać. Muszę go jak najszybciej zdjąć. Jeszcze orzeł, aby mnie nie zaatakował. Szkoda, że nie wiem, czy się da, ale chyba się nie da wyeliminować zwierząt. To było raczej trochę ciężkie. O fuck. Dobra. Od razu mięsko upieczone, ale nie mam w ogóle amunicji w żadnej broni, tylko w miotaczu ognia. No to słabo teraz naprawdę. Będzie. I nie mam żadnych...
Najgorsze jest to, że nie mam żadnych mikstur. Dobra. Trochę jak z snajperką, ale to trochę jednak mniej celna broń. Dlatego ciężko zbrojnego, może eliminacja z góry. Dobra, niech przejdzie sobie nieco dalej. Czy jest możliwość, żeby wyeliminować go z góry? Dobra. Idealnie. Eliminacja ciężko zbrojnego z góry. Dobra. Jeszcze ktoś tu został? Nie, dobra. Całe szczęście. Że jakby mi się jeszcze skończyła amunicja w miotaczu ognia, to by było słabo. Kolejna strażnica. Jak tu z czasem stoimy? Dobra, chyba będziemy musieli kończyć. Ewentualnie w następnym odcinku zrobimy sobie fabularną i, nie wiem, strażnicę albo dwie. Zobaczymy, jak to wyjdzie czasowo. Więc na razie to by było na tyle. Dziękuję, że byliście ze mną. Oczywiście zachęcam do subskrybowania, lajkowania i widzimy się w następnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć!